Zapraszamy pana, panie starosto, do nas na dół.
Dobrze, idę już. Czy panie macie może taką kopię tej decyzji swojej?
Mamy. Mamy.
Dzień dobry, Andrzej.
Panek będzie rodził? Będzie rodził.
Panie starosto, dlaczego nasz oddział ginekologia, porodówka jest zamykany? Proszę odpowiedzieć mieszkańcom.
Proszę Państwa, my nie zamykamy absolutnie żadnego oddziału, nie jest to celem absolutnie. Proszę Państwa, bardzo dobrze. Oddział zamyka się sam. Oddział się zamyka sam. Jeżeli, proszę Państwa, 615 porodów było na terenie gminy powiatu kolbuszowskiego, z tego tylko 167 było rodzących w naszym szpitalu. 167. Resztę byli 448 porodów było poza powiatem kolbuszowskim, poza naszym szpitalem. To bardzo sobie proszę sobie to obliczyć. Tylko 202 przyszły spoza powiatu.
Zama piernik do wiatraka!
Kobieta ma wybór, gdzie ma rodzić.
Bardzo dobrze powiedziała tu pani Ela. Całkowicie się z nią zgadzam. Kobieta ma wybór, gdzie ma rodzić. I kobieta wybiera, gdzie rodzi.
No ale nie w lesie Głogowskim!
Więc wybiera tyle.
Dlaczego wybiera inne miejsca niż Kolbuszowa?
A nie w lesie Głogowskim mamy nasze dzieci rodzić?
To niech sobie załoga tego oddziału odpowie sama. Dlaczego nasze Matki, córki rodzą poza naszym oddziałem. Niech sobie sama odpowie na ten oddział.
Niestety, bo z Mielca przyjeżdżają tu do Kolbuszowej rodzić.
Nie, to jest prawda.
Proszę Państwa, powtarzam jeszcze raz, 448 porodów w 2015 roku wyemigrowało, 202 tylko
Co ma...
Bo cały...
było spoza innych terenów.
Panie starosto, ale proszę wiedzieć, że teraz jest 500 plus i na wiosnę w lutym, w marcu już zaczną rodzić te właśnie panie.
Tak. Gdzie mamy Niech pan nie zmienia tematu.
Proszę Państwa,
Dlaczego nam pan...
gratuluję Wam, że już przy ciąży wszyscy jesteśmy, nawet ci panowie, co tu stoją. Bardzo mnie to cieszy. Natomiast, proszę Państwa, ja jedno mogę powiedzieć tylko tyle, że jeżeli zależy mi na tym, żeby szkoły nasze ponadgimnazjalne miały uczniów, to ja raz do roku, łącznie z dyrekcjami szkół, nauczycielami jeździmy po wszystkich gimnazjach.
Szkoły nas nie
Spotykamy się, poczekajcie.
Nasz szpital, oddział interesuje.
interesują!
Teraz się przekonajcie, kto obsługuje oddział położniczo-ginekologiczny.
Chwileczkę.
Proszę bardzo. Proszę mi powiedzieć tego.
Co pan od położnych chce?
Proszę Państwa, więc jeszcze raz mówię,
Czego się pan pielęgniarek czepia? Na siebie niech pan popatrzy.
jeździmy i tyle. Dziękuję, jak ma ktoś mi obliczać, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dlaczego pan oddział zamyka? Dlaczego?
Pani poseł z SK, a zarazem dyrektor szpitala wypowiedziała się, że nie należy liczyć strat, tylko ma być zapewniona opieka dla kobiet i nigdy nie pozwoli na zamknięcie porodówki. A pan starosta wypowiedział się inaczej.
Jeżeli nie będzie pyskówek i nie będzie ubliżania, to bardzo proszę, będę rozmawiał. Jeżeli nie, odchodzę.
Dobrze, dobrze, ale proszę mówić na temat naszego
Tyle. Tyle.
Na temat i prawdę.
oddziału i prawdę.
Tak. Proszę. Proszę Państwa, łącznie z inicjatywy pana posła Zbigniewa Chmielowca mieliśmy spotkanie w szpitalu z dyrektorem również na temat naszego szpitala. Proszę Państwa,
Szpitala imieniem Jana Pawła II.
proszę, ale jeszcze raz oświadczam, że odejdę, jeżeli będą pyskówki. Proszę Państwa, wzięliśmy Porozmawialiśmy, co możemy uczynić. Nie widzi szansy dla tego oddziału. Natomiast chcieliśmy porozmawiać, jak będzie. Zwiedziliśmy szpital. Ja już tu pani przewodniczący mówiłem, jak weszliśmy na oddział, proszę państwa, jak weszliśmy na oddział, ile było osób leczących się na oddziale.
Świeżo wyremontowany.
Chyba wiecie, ile my obudzili lekarzy i również tego. Więc proszę państwa, więc nie było rodzących, a niestety 4 lekarzy i pielęgniarki położne musiały być, proszę państwa. Więc nie ma. Wszystko robiliśmy, proszę państwa, i robimy, aby nie pozostawić oddziału na pastwę losu. I jeszcze pan dyrektor zrobił wszystko również, żeby miejsca pracy dla położnych się gdzie indziej znalazły. Jeżeli będziecie chcieli, panie, to skorzystacie, jeżeli nie, to nie. Decyzja jeszcze w tej materii nie zapadła. Decyzja zapadnie na Radzie Powiatu, bo to Rada Powiatu będzie władna podjąć. Natomiast w związku z tym, że wyręczają nas niektórzy i to hipokryzją, i bardzo bym chciał, że jeżeli no ktoś chodzi do kościoła, ale jak ktoś chodzi, to było kazanie piękne księdza Chmury o hipokryzji, którzy raz tu z nami, raz przeciwko nam. Proszę Państwa, więc ja mówię Wam uczciwie, przez to podjęliśmy procedurę w sprawie tego, aby mieć decyzję co do przyszłości tego szpitala. I będzie na komisji dzisiaj, będzie jednej, drugiej, będzie jutro, będzie później zwołana Rada Społeczna ZOZ-u i pójdzie to na Radę Powiatu i ona zadecyduje, czy oddział zostanie wygaszony, czy nie. Czy zmiana decyzyjna będzie, czy nie.
Ja, panie starosto, mam do pana pytanie. Czy pan podniesie rękę za zamknięciem ginekologii i położnictwa, czy dołoży wszelkich starań, żeby ten jednak oddział istniał? Proszę jakiś szacunek dla naszych kobiet.
Niech mi Pani nie zarzuca, że brak szacunku dla kobiet, bo dyskutuję z Wami i Was poważam bardzo. Więc niech mi Pani tutaj nie zarzuca, bo szacunku to ja jako obywatel muszę w każdym też powinien pańskiej rodziny i nie chcę więcej mówić. I bardzo proszę. Proszę Państwa, natomiast oświadczam, tak jest, że podniosę rękę za tym, żeby ten oddział został zlikwidowany, a w miejsce tego powstała rehabilitacja. Ponieważ nie widzimy możliwości utrzymania, nie widzimy możliwości utrzymania, a natomiast może być to pociągnięcie nas całego szpitala do zamknięcia. Nie dopuszczę do tego.
O to chodzi właśnie.
Nie dopuszczę do tego, proszę Państwa. I jeszcze raz powtarzam. Tak, proszę Państwa, bo wyniki nie ma innej ekonomii, jak jest jedna. Nie 7 razy 7 jest 77. 7 razy 7 jest 49. I skończymy się, że ktoś Mówił, że 7 razy 10 liczy 7. Wynik jest fatalny, proszę Państwa. I dlatego, jeżeli było pytanie do mnie, odpowiadam uczciwie. Podniosę rękę za tym, żeby było zlikwidowane, natomiast jedno mogę powiedzieć, że zrobimy wszystko, żeby każda z pań miała pracę. Dziękuję.
Panie starosto,
Panie starosto, wracam do pana od wypowiedzi sprzed chwili. Oddział jest zawieszony. Państwo przyszli na wizytę z Narodowym Funduszem Zdrowia i z dyrekcją i jeszcze z innymi delegatami w momencie, kiedy oddział jest wygaszany. Skąd chcieliście mieć pacjentki w takim momencie? Proszę mi powiedzieć.
Trudno, trudno, jak pani pracująca na tym oddziale nie rozumie, co to jest zawieszenie oddziału neonatologicznego od prowadzenia oddziału ginekologiczno-położniczego, przykro mi, proszę panią, nie jestem w stanie pani tego wytłumaczyć. To pani powinna wiedzieć. Proszę państwa, więc nie będę tutaj więcej, proszę państwa, dziękuję wam za przyjście. Idźcie spokojnie, naprawdę.
Mamy pytania, poważne. Ja jako kobieta, matka co wcześniej urodziła, mam prawo się...